Witam wszystkich. Dzień dobry. Dzisiaj mamy 20 lipca i kolejny kwadrans z Kangą. Z nami jest Tomek Widanka i Łukasz Żeligowski.
Cześć wszystkim.
Witamy. Dzisiaj imieniny obchodzą Eliasz, Heliasz i Rita, a blok BTC ma numer 691837. Token KNG kosztuje trochę ponad 4 zł, co oznacza, że token cash w przeliczeniu na złotówki kosztuje ponad 3050 zł, a to oznacza, że wycena całej Kangi jest w okolicach 77 milionów złotych. Jeszcze raz dzień dobry, Tomku.
Cześć Łukasz.
Słuchaj, czy wiesz, ile kosztowało wymyślenie bitcoina?
Nie mam pojęcia.
Jednego satoshi.
Tak.
<laughs> Taki mamy suchar. Dobrze, Tomku, powiedz, co tam się dzieje w bitcoinie i w eterze na rynku?
No, ogólnie jeżeli spojrzymy na analizę techniczną, głównie rynku bitcoina, którego uważam za indeks tak naprawdę kryptowalut, to jesteśmy na wsparciu w okolicach 30 tysięcy dolarów. Według mnie, moje osobiste przemyślenia dalej, model Wyckoffa jest w grze. Konsolidujemy w dole strefy. I myślę, że, bo ostatnio tak przeglądałem rzeczywiście internet, widziałem, że bardzo dużo osób mówi o tym modelu Wyckoffa, a że on naprawdę opiera się na manipulacji rynku, to teraz widzę też takie niebezpieczeństwo, że jednak jak wszyscy o tym mówią, to całkiem możliwe, że ci duzi gracze będą w stanie to wykorzystać.
Okay.
I teraz im więcej będą o tym mówić, to myślę, że jeszcze możemy zejść poniżej, tak do 28-27 tysięcy, żeby jeszcze wyciąć wszystkich niepewnych i wtedy dalej jestem.
Panice skupić.
Tak, i dalej mam bycze podejście do całego rynku, no ale cicho szanie, możemy o tym za głośno mówić, bo jak za dużo osób za dużo rzeczy wie, to
Okay. To się nie działa. To znaczy, że stock to flow ma jeszcze rację bytu, bo teraz już nikt nie mówi o stock to flow, a to oznacza, że on tak w takim razie się sprawdzi.
wtedy warto zacząć na niego patrzeć.
Tak, <laughs> super. Słuchaj, powiedz mi, a słyszałem, że instytucje duże przestały skupować token czy bitcoina. Odkąd spadł poniżej 31 tysięcy, to Glassnode zaraportował, że instytucje są mniej zainteresowane, mniejszy skup. Co ty myślisz?
Nie no wiadomo, jak spada, no to się wtedy nie kupuje, tak? Takie, ja nie wiem skąd jest naprawdę takie podejście na rynku. Instytucje właśnie mają nie skupować w takich sytuacjach, uspokoić, że tak powiem, cenę na niskich poziomach, żeby sobie tam te torby napakować, a wtedy wejdą z kapitałem i zacznie się znowu piękna, świetlana przyszłość kreślona w mass mediach, że jest po prostu super i jedziemy na księżyc.
Okej. Binance ostatnio spalił bardzo dużo tokenów, bardzo dużo BNB, 2 miliony.
1,3.
1,3 miliona tokena BNB, no to bardzo dobrze, cena pójdzie do góry.
No tak, rzeczywiście nawet 400 milionów dolarów na to przeznaczyli. No ale z drugiej strony to równocześnie zgodnie z ich white paperem na konta właśnie członków zespołu wpłynęło 16 milionów tych BNB, więc jakby spalili 8% tego, co dostali, więc dalej podaż BNB na rynku jest ogromna.
Czyli BNB raczej cena nie wzrośnie tak gwałtownie, skoro tyle wypuszczono, 16 milionów, rany, strasznie dużo.
No właśnie tak też się zastanawiałem, nawet usiadłem do tego wszystkiego z kalkulatorem, tak sobie policzyłem, że nasz KNG rodzimy, którego mamy 21 milionów, jakbyśmy doszli kiedykolwiek, jakimkolwiek trafem do kapitalizacji rynku Binance'a, tych 40 miliardów, no to jeden KNG byłby wart ponad 1900 dolarów.
O, no to całkiem dobrze. Ja tylko przypomnę, że KNG ma limitowaną ilość, 21 milionów, nie będzie ani więcej, ani mniej, no mniej może być, bo jak zostaną spalone albo ktoś zgubi klucze, to może być tylko mniej, ale więcej niż 21 milionów nie będzie tokenów KNG. No i tak na marginesie powiem, na giełdzie, na Kandze mamy dwa fajne posy, które firmujemy. Jeden pos związany z płynnością w stablecoinie PLN, Liquidity OPLN. Jego rentowność w tej chwili, jak sobie zanotowałem przed naszym spotkaniem, to wynosi blisko 7%. Jeszcze jedna uwaga, oczywiście nic, co tutaj mówimy, nie jest zachętą inwestycyjną, nie jest propozycją inwestycyjną, my nie jesteśmy doradcami, prowadzimy program lekko satyryczny, dzielimy się swoją wiedzą, swoimi przemyśleniami. Jeżeli ktoś myśli o zainwestowaniu swoich pieniędzy, to powinien udać się do specjalisty w banku, on doradzi, jaką lokatę wybrać, czy na 0,1%, czy na 0,8% w skali roku, jeżeli takie są, tak duże. Także jak ktoś chce inwestować, to tam do niego, a my sobie tutaj tylko gaworzymy tak przy wodzie, bo gorąco dzisiaj. No ale wracając do tych posów, ten pos płynnościowy w stablecoinie OPLN ma w tej chwili niecałe 7% rentowności w skali roku, więc całkiem, całkiem dobry, biorąc pod uwagę, że tutaj nie mamy żadnego ryzyka kursowego, ale ten ciekawszy pos, ten, który moim zdaniem jest najfajniejszym posem w ogóle jaki jest, to jest pos związany z tokenem właśnie KNG, tym tokenem kangowym, ma, pamiętasz ile, Tomek, w tej chwili?
Przyznam, że nie sprawdziłem.
No, ja sprawdziłem 30%. 30% w skali roku to jest niesamowicie dobry wynik. Przypomnę o tym, że wypuściliśmy też nową aplikację, nową wersję aplikacji mobilnej, na której dostępne są wszystkie posy, a co ważne, możemy też na posie KNG mieć mechanizm autozasilenia. Autozasilenia, czyli nie musimy codziennie logować na Kangę i nie musimy przesyłać nagrody na POS, a ona się zrobi sama, przesunie się na ten POS i co ważne, będziemy dostawali bonus, ale szczegóły tego może omówimy w jakimś osobnym live'ie, bo to jest naprawdę ciekawy, ciekawy temat. Ja tylko, jak mówię o stablecoinach, to zawsze mi się w głowie otwiera takie pudełeczko z napisem Chiny. Jak tam ich CBDC? Co tam się dzieje, powiedz, Tomku?
No rzeczywiście, tak jak mówiliśmy, Chiny w natarciu ostatnio, zabraniali tam bitcoina i teraz wypuścili właśnie opis swojego A1, white paper, taki swojego rodzaju. No i powiedzieli, że będzie to ich substytut gotówki, tak naprawdę jednoznaczny z walutą fiducjarną, emitowany przez państwo, więc powiedzieli, że będzie bezpieczny, nie tak jak bitcoin, wiadomo.
A, to bardzo dobrze zabezpieczone, tak.
Tak, bo państwo gwarantuje jego bezpieczeństwo i ogólnie rzecz biorąc to będzie przeznaczony do wewnątrzkrajowych płatności, czyli tak naprawdę to w ogóle nie dotyka tego, do czego zostały stworzone kryptowaluty jakby. No i te bezpieczeństwo gwarantowane przez państwo, no wszyscy bardzo dobrze wiemy, jak waluta fiducjarna jest bezpieczna, inflacja nie istnieje w ogóle. Tam ktoś bardzo fajny komentarz puścił, że teraz rzeczywiście czołgi, samoloty są bardzo tanie, więc pewnie do koszyka trafiły, bo skoro są w stanie dodrukować 15% w skali roku i z tego zrobić 4% inflację, no to są naprawdę mistrzami ekonomii.
<laughs> No wiesz, tutaj można byłoby długo dyskutować. Myślę, że znaleźliby się profesorowie, którzy udowadnialiby, że jednak jak jest 15% do druku, to 4% inflacji jest jak najbardziej słuszne. No, ja czytałem troszeczkę o tym raporcie, jaki sekretarz skarbu w Stanach Zjednoczonych, czyli Janet Yellen, opublikowała na temat stablecoinów i w ogóle rynku krypto. Bardzo ciekawe zdania, bardzo ciekawa opinia. Między innymi napisała, że rynek krypto, bitcoin to jest tylko taka moda, a stablecoiny to nic, nic nowego. Prywatne waluty zawsze istniały już nawet w dawnych czasach. Były próby, że każdy bank, każda firma tworzyła swój własny pieniądz, więc to nic wielkiego nie ma. No tylko trzeba to trochę uregulować, żeby ludzie nie potracili wielkich majątków. Państwo tutaj musi trochę ten rynek opanować, żeby nie było takiego nomen omen dzikiego zachodu. Więc będą starali się iść w tym kierunku. Jak myślisz, to dobry kierunek, żeby państwo regulowało kryptowaluty?
Nie no, wiadomo, że każdy dobrze wie, że państwo jest ogólnie prekursorem innowacji i jakby wszyscy czekali tutaj na państwo i tych stablecoinów by nie było, no to już po prostu kryptowaluty by się miały świetnie.
Tak.
Także w ogóle no państwo zawsze chce wszystko regulować, okej, Jeżeli to jest rzeczywiście stablecoin będący jakby oparty o wartość waluty państwowej, w porządku. Ja nie widzę naprawdę problemu, żeby były rzeczywiście tego typu regulacje, audyty stablecoinów pokazujące, kto kupuje, kto sprzedaje i tego typu rzeczy. W porządku, ale jakby mówię, nie możemy czekać na państwo idąc w kierunku nowej technologii, a blockchain moim zdaniem jest po prostu przyszłością.
Tak, państwo w tej chwili wyraźnie widać regulacje państwowe, cała ta otoczka prawna nie nadąża za technologią, nie nadąża za tym, co jest. To zresztą było widać nawet we wcześniejszych problemach, jakie były z prywatnością, prawda? Jak Facebook próbowano regulować, czy ostatnio śledziłem historię Instagrama, jak bardzo urzędnicy, jak straszne błędy popełniali urzędnicy, gdy Facebook przejmował Instagrama i tłumaczył im, że Instagram w ogóle nigdy nie był jego konkurencją i on przejmując Instagrama wcale nie niszczy konkurencji na rynku, wręcz przeciwnie, on taki biedny, mały żuczek był, autentycznie tak się przedstawiał, że oni tutaj ledwo sobie radzą, a Instagram wypełnia dodatkową lukę i pomoże im się rozwinąć i w końcu stać dużą firmą, tak?
Ledwo, ledwo sobie radzą, no ale podejrzewam, że mniej niż miliard to nie wyłożyli.
No miliard było, ale w akcjach Facebooka, które później spadły prawie trzykrotnie, więc rzeczywista, można powiedzieć, kwota transakcji to było około 300-400 milionów.
No właśnie.
No ale i tak robiąca wrażenie. No a jeśli mówimy o państwie, to ostatnio oglądałem taki wspaniały filmik, jak walec jeździ po antminerach w Malezji. Policja malezyjska zlikwidowała kilka kopalń. Nie wiem, dlaczego to jest nielegalne w Malezji, nie znam uzasadnienia, pewnie chodzi o prąd, tak mi się wydaje. Natomiast faktycznie zniszczono bardzo dużo antminerów, ich wartość wynosiła prawie 2 miliony dolarów, także spora ilość hash rate'u poszła w pył. No właśnie, ale jak to widać jakoś na wykresach Bitcoina, na tych wykresach z hash rate'em czy z trudnością?
Nie no, hashrate dalej rośnie i też się dziwię rządowi Malezji, że po prostu nie wzięli tego sprzętu i go nie sprzedali, bo tak czy inaczej ludzie dalej tę kryptowalutę będą kopali, dalej przenoszą się rzeczywiście z Chin do innych państw i hashrate nam stale rośnie, tak samo z dostosowywaniem trudności.
Tak, trudność rośnie w tej chwili, czy maleje? Jak było na wykresach?
Był spadek, o dziwo, to trochę się zdziwiłem, no ale właściwie chyba wynika jakoś tam z wewnętrznych reguł dostosowywania tego algorytmicznego tej trudności. Także to już był chyba czwarty spadek trudności wydobycia. Także teraz mniejsza ilość prądu wykopie większą ilość bitcoinów.
Dobrze, okej.
Eko.
Eko, <laughs> idziemy w stronę eko. Jeszcze jedna informacja. Słyszałeś coś o Shiba Inu?
No, słyszałem.
No oczywiście. Psowy token? Psiowy?
Nie wiem.
Bardzo, bardzo ciekawy token. Ja na początku myślałem, że to jest tylko takie tam naprawdę jakiś dla żartu zrobiony, a potem zacząłem śledzić dokładniej historię powstania Shiba Inu i różnego rodzaju teorie spiskowe z tym związane, które łączą nawet Witalika bezpośrednio z twórcami tego tokenu. No ale jak teraz patrzę, jak strona na przykład ich wygląda, jak profesjonalnie jest prowadzony cały projekt, to zaczynamy mieć wrażenie, że tam chyba faktycznie cały dobry zespół stoi za tym, że to nie jest przypadkowa praca, to tak miało być.
Ja to widzę tak. Oni po prostu wskoczyli na tą falę popularności Dogecoina celowo. To był celowy zabieg marketingowy. Za projektem stoi jakby technologia przypominająca w całości Uniswapa. Też wypuszczają swojego DEX-a, też będą tam waluty poboczne i myślę, że jakby mają teraz na tyle duży i udział w rynku, i dużą rzeszę zwolenników, że ja bym powiedział, że to jest obecnie dużo więcej niż meme token, za który był rzeczywiście na początku uważany.
Tak, no ja przypomnę oczywiście, że token Shiba Inu jest notowany na Kandze. Dwa poboczne tokeny, czyli Leash i Bone, będą również notowane na Kandze. Będzie można je niedługo już wpłacać i składać zlecenia zakupu na rynku, a chyba od piątku będzie otwarty już rynek tak w sposób całkowicie normalny, czyli będzie można w pełni handlować. Ja wiem tylko, że faktycznie społeczność ludzi zgromadzona wokół Shiba Inu, czyli Shibarmy, jest naprawdę bardzo, bardzo dynamiczna. Oni są bardzo aktywni, działają w niesamowity sposób. Jak myśmy puszczali tweeta razem z Shiba Army, powiedzieliśmy, słuchajcie, musi być 1000 polubień, żebyśmy notowali Shibę na Kandze, to w ciągu tam paru godzin mieliśmy 5000 i przestałem oglądać, bo już te cyferki mi tam migały. Także bardzo, bardzo aktywna społeczność, bardzo dobrze działająca. Zobaczymy, jak będzie z tymi dwoma pobocznymi tokenami. No i z całym projektem. Można sobie popatrzeć na ich stronę. Wygląda naprawdę profesjonalnie. Wierzę w to, że te projekty jednak wyjdą poza meme, poza bycie żartem. No, zobaczymy też jak Dogecoin. Kiedy Dogecoin na Kandze, Tomku?
Zobaczymy.
<laughs> No, okej, słuchajcie, minęło 15 minut. Bardzo dziękuję Tomku za dzisiejszy program. Mimo gorąca i upału, jaki mamy w Trójmieście, udało nam się go dobrze poprowadzić, myślę.
A was wszystkich zachęcam do tego, żebyście ocenili, tak jak Sławek zawsze mówi, w skali od 1 zmarnowaliście moje życie, koniec, w ogóle muszę się zabić, a 6 to po prostu cudowny program, nie mogę się doczekać następnego. Piszcie, zadawajcie pytania, tak żebyśmy mogli odpowiadać na nie w czasie następnego kwadransu. Bardzo chcemy mieć od was jakiś feedback. No i udostępniajcie znajomym, jeśli uważacie, że to był dobry program. Jeszcze raz dziękuję, Tomku, i miłego dnia.
Dzięki. Dzięki wam.
Cześć.